Zobaczcie, jak u mnie kury lubią grzebać. Kopiemy właśnie korzeń. Sikada oczywiście nie na zabijanie kury, tylko na wykopanie tego korzenia. Na chwilę odstawiliśmy. I zobaczcie. I zobaczcie, jak rozgrzebują. Sekundę temu się odstawi, a one już tutaj przylatują i grzebią. Kury są bardzo chętne oczywiście do grzebania w ziemi. One w ten sposób właśnie ostrzą sobie pazury, więc niech grzebią ładnie. Będą mieli przynajmniej małe pazury, bo Kropka to ma większe niż orzeł pazury, więc w kolejnym odcinku może wam je pokażę, a w tym będę się już powoli z wami żegnać. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie.